To było tak, że idziesz do programu, nawet jeżeli wytwórnia wysłała cię tak na taki casting, to musiałeś podpisać z nią umowę?
Tak, tak.
Ale to nie brzmi jak korzystne warunki, skoro coś musisz.
No nie, ta umowa była tragiczna i to są umowy, które były prawie że skandaliczne, nie? Wiesz, my mieliśmy tam kary, nie można było nam nic mówić. Pół roku było karencji, 50 tysięcy kary miałeś, jeśli zdradziłeś jakiekolwiek szczegóły tej umowy. Wielu wokalistów nie bierze do dzisiejszego dnia udziału w tym programie ze względu na te obostrzenia, które są, po prostu ze względu na potężne zapisy, które tam są. Bo tam nie chodzi tylko o to, że ktoś z ciebie będzie później zarabiał pieniądze, ale wchodzi ci na ZAiKS, na twoje tantiemy twórcze, na twoje tantiemy wykonawcze, na koncerty, na wszystko. I podpisujesz tą umowę na 5 płyt i nie ma określonego czasu, kiedy może to się skończyć. Ty możesz te 5 płyt realizować w 10 lat, bo ci A&R powie, wiesz co, ta twoja płyta mi się nie podoba. Robimy następną. I kolejne 2 lata. Nie, nie podoba mi się to. Procenty po prostu skandaliczne, ale z drugiej strony to był biznes. No stary, no ktoś wymyślił biznes.
No ale dobra, ale procentowo to było 50 na 50, czy...
Jakie 50 na 50? 12 do 88.